Ja dziś opowiem Wam o moim najnowszym nabytku. To jest taki przyrząd od stołu uchylnego. Tutaj od spodu widać mocowanie. Za pomocą tego się wsuwa na rowki teowe i tutaj to się trzyma za pomocą tutaj tej krawędzi, a tutaj się dokręca, mocuje dwoma śrubami. To będzie pasować do frezarki ALG200. Nie będzie pasował tutaj rozstaw do tej ruchli, do tej mniejszej. Tylko po prostu wystarczy zdjąć stół i tu jest mocowanie do tego. Tu później jest ta górna część. O, to wszystko tu było zardzewiałe, wszystko wyczyściłem, posmarowałem, zabezpieczyłem. Ktoś to nasmarował smarem. Z jednej strony dobrze, bo gdzieś tam leżało, troszkę zamokło, to nie przeszkadzało. Ale z drugiej strony, tak jak w warsztacie normalnym użytkowaniu, to najlepiej to jest smarować olejem, bo wtedy to i konserwuje, i nie klei się tak jak po smarze. No a tutaj są dwie śruby. O, zobaczcie, jak musiałem nawalczyć, ale wiadomo, lepiej zniszczyć nakrętkę niż jakąś na przykład śrubę teową, albo jeszcze o taką śrubę, taką specjalną. Ona tutaj wchodzi w ten rowek, o, i po prostu jest zabezpieczona i jako trzecia trzyma ten cały przyrząd. Także to wybrałem, tak jakby powiedzieć, najmniejsze zło. Nakrętki też mam, tylko na razie tego nie składam. O, chciałem wam to wszystko pokazać. Podkładki to się nadają. No i później to się zakłada tutaj na to. O, zaraz zobaczycie. To bardzo teraz, bardzo leciutko, fajnie chodzi. To nie powiem jak to dzisiaj, bo to dzisiaj sobie przywiozłem. Tam miałem <laughs> pracę na tokarce, ale jak to się mówi, nie wytrzymałem i sobie to musiałem uruchomić. O, i zobaczcie, jak teraz bardzo leciutko, płynnie się obraca. Nie wiem dlaczego, ale tutaj jest 70 stopni, 60 i w obie strony tak się rozchodzi. No ale może do tego jakoś tam dojdziemy, bo to jest przechył od kąta prostego. Kiedyś jak już bo to odwrotnie powinno w ogóle być. I tam na górze, na tej górnej części, zaraz pokażę.
O tak, w ten sposób zamocowane. No i ten odczyt trochę, o i teraz jest na płasko, tak jakby powiedzieć. I tutaj tylko muszę dorobić taką podstawę jakąś. I będę mógł tutaj albo zamocować sobie imadło, albo nawet i stół obrotowy i wtedy nawet, o, wtedy sobie pod kątem tutaj robić i wtedy tam z tamtej strony śrubami sobie złapię. W jedną stronę można kąt robić, w drugą stronę. I jeszcze, teraz dajmy teraz to, żeby było bezpiecznie, odłożymy to na bok. To jest dobrze spasowane, to tak łatwo nie chce schodzić. Ale jak to się weszło, to musi zejść. O, zeszło, dobrze. Odłożymy to sobie na bok, żeby się nie stuknąć. O. I teraz tu jest jeszcze taki, o, widzicie, drugi. Tamto jest jedno łamanie, a tutaj jest kąt normalnie na kąt prosty, czyli tutaj 0. I w jedną stronę można przechylić i w drugą o 30 stopni. Tutaj jest zaznaczenie. No także już będzie sporo możliwości. A tutaj z kolei, właśnie tutaj tej części, co tu nie ma, tu jest normalnie, zaraz zobaczymy na ile stopni. Do 45 stopni można skręcać. Także mam takie koło w domu, taki krążek gdzieś tej średnicy. <laughs> O, leży już to ze 2 lata, to jest uratowany tak zwany od huty. I on tu będzie do tego pasował. Wezmę sobie tylko, zrobię wybranie tutaj na ten zamek. Tutaj nie będę go bardzo osłabiał. On ma ściankę około 20 mm, także do niego będę mógł z powodzeniem przykręcić imadło i stół obrotowy. I wtedy już będzie można coś pod kątem robić na tamtej dużej frezarce. No to tak, zobaczcie, to wszystko nie chciało chodzić. Zobaczymy, czy teraz będzie chodzić. Trochę namoczyłem. Zaraz zakontrowane tylko jest. O, trzeba poluzować. To bardzo dobrze trzyma. O, i teraz, o, widzicie? Na pewno widać to teraz. O, ja to dwoma rękoma robię, ale to będzie dużo lżej wszystko chodziło, bo to będzie przymocowana ta część i wtedy to będzie wszystko dobrze. O. Dzisiaj rano jeszcze nie powiedziałbym, że to ruszy. O, widzicie, nasmarowane. Teraz to jest tak zwana, tak, tutaj jest podziałka, jeszcze nie wiem co bardzo, o, z tej strony. I tutaj mogę sobie ustawić na 0. Teraz jest Jeszcze troszeczkę, jeszcze 2 stopnie. O. O, stopień zostało. O. O, pół stopnia, teraz nie będziemy się bawić. No i teraz w tej chwili kontrujemy tu, tu kontrujemy i mam ustawione kąt prosty, że prostopadle jest ustawiony do wrzeciona. O, oto widzicie. I jeszcze, no to tak jakby potrójny łamaniec, tak jakby trzy osie. Jedna to jest tu, znaczy tamta co mocowane, tamta podstawa co zdjęta, drugie jest tu, no i trzecie tutaj jest w płaszczyźnie. O, światełko nam uciekło. Troszeczkę daję, niech tu świeci. No. No to tyle by było na dzisiaj. Ten zimny wieczór, godzina siódma za dziesięć, najwyższa pora iść do domu. Dobra, dziękuję.